Charyzmatyczną, pewną siebie, głośną, robiącą cały czas show wokół siebie i chcącą być w świetle reflektorów.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w końcu wyglądam jak człowiek i jedziemy zobaczyć, jedziemy zobaczyć muzeum, które już widzieliście. Idziemy zobaczyć, czy dalej mieszkają tam wieloryby. Chyba nie byłam ostatnio w środku tam. Wejdę. Oto są gołębie z Krakowa. Przyfrunęły za nami. Mozaika. A tu jest ładniejsza mozaika z tej strony. My tam jesteśmy.
No ale flagi nie ma.
Polski?
Mhm.
Zrobię wam update sytuacji pogodowej w Korei. Wiem, że to nie ten kanał, ale macie update sytuacji pogodowej. Dzisiaj mamy dwadzieścia stopni, na chwilę obecną ma być dwadzieścia siedem. Um, ale jest bardzo tak mokro, jest wilgotno. Wczoraj padał deszcz wieczorem. I zaraz zobaczymy, czy są wieloryby, czy nie ma. To się odnosi do sytuacji pogodowej w Korei. Let's see, let's see! Jest jeziorko. Sadzawka. I jest ona. Ale już nie jest narysowane. Nie ma rysunku wielorybów, więc chyba się już wyprowadziły. Są teraz rybki zwykłe. Można kupić dla nich jedzonko i rozsypać. O, jest rybka! Patrzcie, płynie do mnie rybka. Toż to karpik. Na stół wigilijny można już wziąć. O. A my idziemy tam. I musimy się wyrobić na dziesiątą, bo o dziesiątej jest darmowe zwiedzanie. O, <gasps> patrzcie, ptaszek! Ptaszek i rybka.
Ło, darmowe zwiedzanie po angielsku. A, mamy trzy minuty, nie zauważyłam, że już jest dziewiąta pięćdziesiąt siedem, a o dziesiątej się zaczyna. Na drugim piętrze, czyli dla nich, dla nas. Na pierwszym, bo u nich parter to jest pierwsze piętro, a drugie piętro to nasze pierwsze piętro, więc let's go, mamy mało czasu. Chciałabym, żeby ktoś mi opowiedział jakoś tak sensownie o tym, co tu jest, bo wiecie, że ja sensownie wam nie opowiem, co widzę. E, oprócz tego, że nie wiem, drzewo. Fajne koreańskie drzewo. A trzeba się jeszcze dostać tam. <gasps> Dwie minuty! Bo za dwie minuty się zaczyna. A myślę, że musimy tam być wcześniej.
Near the thirtieth parallel, and it stayed, stayed that way for two years until nineteen fifty-three.
Patrzcie. Turtle ship. Jest i on, turtle ship, z takim pięknym smokiem. Wow. I tam ciap, ciap, ciap. Atakowali Japonię. Bronili się przed Japonią. Koreańczycy.
Robił mi się jakiś taki duży siniak. Nawet nie wiem skąd. Chłopak mnie bije jak nic. Tu jest łódka, ale na łódkę się nie da wejść, chociaż są schody. Ale nie da się wejść. O, a tu można spaść z czołgu? A, jak się będę wspinać, ja, ja bym nawet jakbym zaczęła, to już bym spadła.
To są noże.
Są? A to weź sobie. Bardzo dobre jedzonko, ale, ale bardzo duże porcje, więc nie zjedliśmy wszystkiego, bo się nie da. Ale bardzo smaczne. Na każdej stacji metra są takie kabinki z wszystkim, co jest potrzebne, gdyby wybuchł pożar. Każda z tych stacji jest w ogóle chyba też bunkrem. Gdyby coś się stało, w sensie gdyby jedna Korea postanowiła nagle zaatakować drugą Koreę, no to można się schować w metrze. Każde metro jest tak zaopatrzone. Czas na Muzeum Narodowe Korei. Ko- Koreli? Koreli. Czas na Muzeum Narodowe Korei. Tutaj jeszcze nie byłam. Nigdy. A też jest wejście za darmo, więc w sumie nie wiem czemu tamtędy idziemy. Tam widać nasz dom. My mieszkamy pod Namsan Tower prawie. Tam są takie fiu, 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 fiu.
To jest objętość mózgu. A nie, że w sensie pokazują ci objętość mózgu, a nie gdzie jest.
Bąbel. I ogonek bąbelka. Nie, to nie ogonek. Ogonek jest obok. Mm, to ja rano. Nie wiem, czy jesteście zainteresowani tym, co jest w Muzeum yy, Narodowym Korei. Ale jak na razie przechodzimy przez wszystkie te wczesne ery. Jesteśmy w ezie, ezie, erze brązu. I tyle. Są garnuszki różne, takie, widzicie, z dziurką garnuszek taki o, na wodę, żeby wylać, sprytne. To jest chyba jakaś gra, w którą można zagrać.
Ojoj. Okej. Co mam zrobić? Okej. Okay. O, jeszcze to miałam zapamiętać, bo nie pamiętam. A. To ich wszystkich może najpierw dam, żeby byli bardziej współcześni. Psium. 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 Tyle? Chyba zrobiłam wszystko. Dobra, jestem. Tutaj ktoś miał fantastyczny merch z SHINee. A jeszcze przed powstaniem SHINee. Pewnie była Edyta Górniak. Patrzcie na te oczy. Bo one patrzą na was. Nie wiem, czy już wam to mówiłam i czy mieliście okazję widzieć, ale tutaj, nad moim prawym okiem, pęknęło mi... Yy, jak to się nazywa? Naczynko? Chyba? I to się stało w samolocie, bo jak wysiadłam z samolotu, jak już dolecieliśmy do Incheon, to takim się pojawiło, ale wydaje mi się, że już wam mówiłam, a może nie, bo nagrywam jednocześnie materiały dla was i dla Oli, i dla mamy mojej, i dla mamy mojego chłopaka, więc to wszystko idzie w świat w różne kierunki i nie wiem, co do kogo mówiłam. No, więc takie tu mam. Dzisiaj w planach jeszcze te groby, grobowce i GANGNAM. Ale tak nas bolą <laughs> nogi, a jest dopiero godzina siedemnasta, albo już siedemnasta w sumie. Całe szczęście one są otwarte do dwudziestej pierwszej, więc zdążymy A nie mamy za bardzo po drodze. Nie mamy jak tam, po co tam jechać. Innego dnia. Teoretycznie GANGNAM jest dość blisko, jakbyśmy chcieli po kupieniu merchu pojechać tam w sobotę. Ale myślę, że coś innego znajdziemy. Nie w sobotę, w piątek. Tak, bo jeszcze nie mamy planów na piątek i na sobotę. Oprócz tego, że w piątek jest koncert, a w sobotę idziemy do kliniki. Ale to nie wybiegajmy tak w przód. Na razie. Yep. Teraz jesteśmy w miejscu, które też już widzieliście, czyli w grobowcach. No nie, no przesadzam. <laughs> Obok grobowców, yy, władców. I tam mamy sławną Spirit Road, po której nie można chodzić. Tam jest za tym budynkiem, ale można chodzić zwykłą road. Czy tu mogę przejść? Nie, bo to są... You may step on, czyli mogę. Okej, po tych mogę. A po tych nie mogę? Keep out, okej. A, bo to są Spirit Stairs, no tak. Po, po królow, królewskich mogę, ale po tych nie mogę już chodzić. Są ułożone kamyki, a tu obok stoją duże kamyki w różnych kształtach. A, coś mnie gryzie. Totalnie czuję, jak chodzą po mnie jakieś robaki. Albo coś. Albo mam delulu. Tu jest drugi, trzeci grobowiec. Drugi, trzeci, a tam jest... A, a tam będziemy przechodzić, no tak. Bo ona, albo on stąd schodzi i idzie tam na dół. Ale mamy stresową sytuację, bo zamykają za pół godziny i pan tutaj, y, strażnik, chodzi za nami i pokazuje nam, gdzie mamy iść, żeby wszystko zobaczyć, ale żeby szybko wyjść. Bo zostało tam dwadzieścia minut do zamknięcia, a nie chcemy mu robić bardzo pod górkę. Więc tak wykonujemy jego polecenie szybkim tempem. Ale też się ciemno zrobiło, dlatego że są te drzewa chyba. Dlatego tak się wydaje, że jest ciemno. I przez te światła. O nie, it's closed! Nimu! <laughs> O nie, a my tu musimy przejść, a tu nie ma pasów. A tu wszędzie jest C C T V. O nie, te łeguginy. <laughs> Znowu te łeguginy.
Tutaj ostatnio było S M Coex Artium, ale już nie ma. Nie wiem, co teraz jest. I po tym całym S M Coex Artium zostały tylko odciski rąk twórców, artystów z S M. I one są tam, o ile się nie mylę. Więc zaraz porównamy wielkość dłoni mojej i Taemina. Nie pamiętam, czy był Jonghyun, czy nie. No ale jak był, to sprawdzimy. Tylko muszę wyciągnąć rękę. Już mam wolną rękę. O nie, mają swoje koreańskie imiona. Szukamy, szukamy, szukamy. Mm, mm, mm. A nie, są też pseudonimy. A, tu teraz jest K-Town for You. Ciekawe, czy jest otwarte. Jeżeli jest, to pójdziemy poszukać Lightsticka. EXO, EXO, F X. Onyu, Minho, Minho, Taeyeon, Key, Jonghyun. Jest. Mamy. Jest dwudziesta. Nie widzicie. Przyszliśmy pooglądać kroksy, bo tu wszyscy chodzą w kroksach. Patrzcie, jakie gigantyczne. Kate Clock. Są z pluszakami, ale te z pluszakami to raczej takie mało praktyczne. Bo one się od razu pobrudzą, ale mówię wam, wszyscy chodzą tutaj w kroksach teraz. Wow. Gdzie jest Taemin w kroksach? Skąd wiesz? <gasps> Toż to jest Taemin w kroksach. <laughs> On ma takie ze sznurówkami. Wow. A, można sobie z Hello Kitty, z Sanrio, z princesami. Wow. Ja, Taemin! Taemin! Take it, Georgie! Kupiłam tteokbokki na Myeongdong Night Market, ale muszę mówić cicho, bo jest cisza nocna już.